Neviim Acharonim, Ostatni Prorocy, Ieshaiahu, Księga Izajasza, rozdział 7, 1. I stało się za czasów Achasa, syna Jothama, syna Uzyi, króla Jehudy, wyruszył Recyn, król Aramu, i Pekach, syn Remalii, król Jeszraela, do Jeruzalem, aby walczyć przeciw niemu, ale nie mógł go zwalczyć. 2. A gdy oznajmiono domowi Dawida, stanął obozem Aram wraz z Efraimem, wtedy zadrżało jego serce i serce narodu jego, jak drżą drzewa leśne od wiatru. 3. I rzekł Jahwe do Jeszai: wyjdziesz przeciw Achasowi, ty i Szeor Jaszub, syn twój, do przyjścia wodociągów stawu górnego, na drogę ku polu poluszników. 4. I powiesz mu: miej się na baczności, a zachowuj się spokojnie. Nie obawiaj się i niech się serce twe nie lęka dwóch tych niedopałków dymiących się głowien wobec zapalczywego gniewu Recyna i Aramu i syna Remalii. 5. Przeto, że umyślił Aram zagubę twoję, Efraim i syn Remalii, mówiąc: 6. Wtargniem do Jehudy i zatrwożę ją, i otworzę ją sobie i ogłosim królem w niej syna Tobala. 7. Tak wyrzekł Adonai Elohim, to się nie stanie i nie będzie. 8. Bo głową Aramu Damesek, a głową Damesku Recyn, a w 65 lat rozpadnie się Efraim, przestanie być ludem. 9. A głową Efraima ma Szomron, a głową Szomronu syn Remalii. Jeśli nie uwierzycie, to się nie ostoicie. 10. I rzekł Jahwe dalej do Achaza, mówiąc: 11. Zażądaj sobie znaku od Jahwe, Elohim twojego, spuszczając się głęboko albo wznosząc się wysoko.
12. I rzekł Achaz: nie będę żądał ani doświadczał Jahwe. 13. Wtedy rzekł: słuchajże domu Dawida, nałóż wam naużyć ludzi, że nużyć chcecie i Elohim mojego? 14. Przeto da wam Pan sam znak. Oto ta niewiasta młoda poczęła i porodzi syna i nazwie imię jego Immanuel. 15. Śmietanką i miodem żywić się będzie, gdy potrafi gardzić złem, a wybrać dobre. 16. Ale zanim potrafi to chłopię gardzić złem, a wybierać dobre, opuszczoną będzie ziemia, której dwóch królów się lękasz. 17. Wszakże przywiedzie Jahwe na ciebie i na naród twój i na dom ojca twego dni, jakich nie było od dnia odstąpienia Efraima od Jehudy króla Aszuru. 18. I będzie dnia onego zaświśnie Jahwe na szerszenie, co na krańcach strumieni Micraimu i na osy, które w ziemi Aszur. 19. I nadciągną i rozsiądą się wszystkie po dolinach opustoszałych i po rozstępach skał, i po wszystkich cierniskach, i po wszystkich pastwiskach. 20. Dnia onego zgoli Pan brzytwą najętą na brzegach rzeki królem Aszuru głowę i włosy nóg, a niemniej i brodę zdejmie ona. 21. I będzie dnia onego, że chować będzie człowiek krówkę i parę owiec. 22. Ale z nadmiernego nadoju mleka pożywać będzie śmietankę, bo śmietaną i miodem żywić się będzie każdy, co pozostanie w kraju. 23. I będzie w dzień ów każdy obszar, na którym 1000 winorośli za 1000 szekli srebrnych, pastwą tarni i cierni. 24. Ze strzałami i łukiem przychodzić tam będą, bo tarniem i cierniem będzie cała ziemia.
25. I wszystkie też góry, które radłem się rozkopują, nie znajdzie tam obawa przed tarniem i cierniem i posłużą na pastwisko dla wołu albo koczowisko dla owcy.